Wcześniej, czyli wartość siły tarcia razy długość wektora przemieszczenia, czyli to jest droga przebyta razy kosinus kąta między siłą tarcia a przemieszczeniem. Ten kąt między siłą tarcia a przemieszczeniem to jest zawsze 180 stopni, kosinus kąta minus 1, zawsze ten minus się pojawia, a długość wektora przemieszczenia to jest droga minus t razy s. No i tak samo jak wcześniej siła tarcia to jest współczynnik tarcia razy siła nacisku. Siła nacisku jest równa Q2, Fn jest równe FR, a FR jest równe Q2, więc siła nacisku jest równa Q2 tej składowej. Q2 to jest mg cosinus alfa, co już mówiliśmy. I jeszcze tam będzie nam potrzebna zamiana, znaczy S na H, czy więc H do S, czyli ten bok do długości równi, to jest sinus kąta alfa, tak? I z tego S to będzie, mnożymy przez S, dzielimy przez sinus alfa, to S to jest H przez sinus alfa. No więc po prawej stronie w takim razie mamy pracę siły tarcia tylko, czyli to jest, no gdzie tu? Pracę siły tarcia, czyli wstawiamy teraz tą siłę tarcia w to miejsce, tu w to miejsce, czyli mamy to minus mi mg cosinus alfa razy jeszcze S. No i tu wstawiliśmy. I mamy już równanie, właśnie no jeszcze musimy oczywiście to S zamienić na H, bo żeby była jedna niewiadoma, tylko to nasze H, żeby było niewiadome, więc zamiast S stawimy H przez sinus alfa. No to tu wstawiliśmy, znaczy tu dwie rzeczy zrobiłem od razu, bo ponieważ tu występuje H i tu się H pojawi w tym, no to przenoszę wyrazy z H na lewą stronę. Dlaczego? No bo żeby mieć ten wyraz z prędkością z plusem, tak? Więc ten wyraz przenoszę na prawo, a ten wyraz na lewo, wstawiając jednocześnie miejsce S H przez sinus alfa. Tak zrobiłem. Dzielimy przez M, czy masa ulega wszędzie skróceniu, bo w każdym razie występuje. Wyłączam to, co jest wspólne przed nawias, to wspólne to jest G i H, to jest G i H i tu też będzie G i H. Wspólny mianownik jeszcze w tych dwóch wyrazach, czyli mianownikiem będzie sinus alfa, więc dochodzi do tego pierwszego wyrazu sinus alfa i otrzymujemy wzór na, i właśnie teraz jeszcze mnożymy przez 2, bierzemy pierwiastek, a nie, przepraszam, bo my obliczamy h, no to mnożymy przez sinus alfa i dzielimy przez g i razy ten nawias. Czyli do mianownika dochodzi g razy sinus alfa plus mi cosinus alfa, tu do dwójki dochodzi, a do licznika dochodzi sinus alfa. No i teraz zobaczmy, że gdyby ten sinus alfa był jeszcze tu pod tym h, to h przez sinus alfa to jest nic innego, tylko przebyta droga, czy długość równi. Ale droga przebyta, h przez sinus alfa. A g razy sinus alfa plus mi cosinus alfa to w tym przypadku to jest nic innego, tylko wartość przyspieszenia. Możecie sprawdzić takie samo zadanie tą drugą metodą rozwiązane w tym, na lekcji, kiedy to pierwszy raz robiliśmy.
Czyli tak naprawdę mamy, że S równa się V kwadrat przez 2a. No to jest wzór właśnie, typowy wzór na drogę przebytą przez ciało ruchem jednostajnie opóźnionym do momentu zatrzymania. Ale widzimy, że gdybyśmy już później robili to za którymś razem, żebyśmy właśnie praktycznie tego byśmy nie pisali. Ten wzór na siłę tarcia to było zawsze minus T razy S, więc właściwie tylko byśmy od razu napisali, że to WT to jest minus T razy S, w miejsce tarcia byśmy wstawili tą wartość, no jeszcze ten związek wykorzystali i praktycznie trzylinijkowe zadanie. I jeszcze ostatnie zadanie zrobimy. Prostsze, a czasami dla uczniów prostsze staje się trudniejsze. Więc ciało poruszające się bez tarcia po płaskim poziomym podłożu z prędkością v wpada na nawierzchnię o współczynniku tarcia mi. Oblicz, jaką drogę to ciało pokona do momentu zatrzymania. To jest zadanie dość proste, właśnie, a szczególnie tą metodą. Więc rysujemy oczywiście rysunek, ciało na początku, porusza się z prędkością v, działa ciężar, przez to ciało to próbuje się poruszać do dołu, naciska na podłoże siłą Fn, jeżeli A działa na B, to B działa na A, czyli podłoże działa siłą reakcji podłoża na to ciało, te siły się równoważą, bo w kierunku pionowym to ciało się nie porusza. I jeszcze siła tarcia działa przeciwna do prędkości, a więc również przeciwna do przemieszczenia. Ruch jest jednostajnie opóźniony prostoliniowy, więc wektor przyspieszenia w tym ruchu jest przeciwny do prędkości, czyli mamy wektor A przeciwny do V. Prędkość końcowa jest równa 0, początkowa V. No i teraz tą metodą tradycyjną byśmy najpierw obliczyli przyspieszenie z dynamiki, siłę wypadkową, potem podzielili ją przez masę i ta masa by się tam uległa skróceniu i obliczylibyśmy przyspieszenie i potem byśmy mieli zadanie z ruchu jednostajnie opóźnionego, prędkość początkowa v, końcowa 0, 0 i byśmy obliczali, znaczy ze wzorów na przyspieszenie i na drogę byśmy pozbyli się czasu i obliczyli właśnie drogę przebytą. No a teraz od razu to zrobimy praktycznie, więc rozpiszemy ten związek między zmianą energii mechanicznej i pracą siły zewnętrznej. Tu energia potencjalna MGH się nie zmienia, bo H jest, wysokość nie ulega tu zmianie tego ciała, więc nie ma zmian energii potencjalnej, a energia kinetyczna się zmniejszyła, była równa mv kwadrat przez 2, jest równa m razy 0 do kwadratu przez 2, czyli 0, więc zmniejszyła się o mv kwadrat przez 2.
A i zmiana energii mechanicznej równa się pracy siły zewnętrznej, czyli praca to będzie siły FR i praca siły tarcia, to są siły zewnętrzne działające na nasze ciało, bo Q jest ciężarem, czyli to jest siła grawitacji, więc to nie jest siła zewnętrzna. Praca siły, no i tak poprzednio, praca siły reakcji podłoża, to jest tak jak wcześniej dokładnie, ten sam wzór, kąt między siłą reakcji podłoża a przemieszczeniem jest równy 90 stopni, kosinus równy 0, więc jak widzimy znowu ta praca tej siły nam znika. I praca siły tarcia to jest siła tarcia, wartość siły tarcia razy długość przemieszczenia razy kosinus kąta między siłą tarcia i przemieszczeniem. Siła tarcia jest zawsze przeciwna do przemieszczenia, do delta R tworzy kąt 180 stopni, kosinus 180 jest równy minus 1, czyli wychodzi nam minus T razy S, bo długość przemieszczenia to jest droga przebyta. No i siła tarcia, współczynnik tarcia jest siła nacisku. Siła nacisku jest równa sile reakcji podłoża z trzeciej zasady dynamiki, a siła Q jest równa co do wartości sile reakcji podłoża FR z pierwszej zasady dynamiki, bo w tym kierunku ciało się nie porusza w pionowym, więc wartość siły Fn jest równa wartości siły Q. Czyli wartość siły nacisku to jest wartość ciężaru, a ciężar to jest M razy G. Czyli praca siły tarcia, tu w miejsce T wstawiamy teraz tą siłę tarcia, czyli mi mg będzie minus mi mg razy S. Mi mg razy S i ten minus, minus, ponieważ z tego kosinusa nam wyszedł. No i mamy równanie z jedną niewiadomą, przekształcamy, dzielimy przez minus 1 mnożymy obie strony, minus się skraca i dzielimy przez mi g. No masa też się skróci nam, tak? I mamy zadanie rozwiązane. I w następnej lekcji będziemy rozwiązywali zadania też z tej zasady, z tego związku, gdzie ten związek rozpisywali dla układu ciał. I też wrócimy do zadań, które wcześniej rozwiązaliśmy, żeby zobaczyć, że jak te same zadania można rozwiązać praktycznie dwulinijkowo, jeżeli właśnie nie ma pytania o czas ruchu, tylko jest pytanie o zmianę stanu początkowego na jakiś inny końcowy. I obliczenie jakiejś prędkości, drogi przebytej, jakiejś wysokości na przykład. Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.